Tygrysiń strzał. Chodzi rozstrzela w ten sam sposób co basa, Czy to też będzie podkręcony strzał? Niestety piłka leci nisko, lecz taką samą szybkością jak piłki Subasy. Kieruje się prosto do bramki. Jaka szybka. Subasa próbuje zablokować piłkę, ale mu się to nie udaje. Czy będzie pierwszy punkt dla Toho? Cupek. Bramkarz Morizaki stoi bez ruchu. Pęknięta piłka spada na ziemię. Co za strzał! Możemy wygrać. Mamy szansę, jeśli będziemy podawać do kapitana. Masz rację. Mecz finałowy zaczął się od zadziwiającego strzału kojiro i od wymiany piłki. też potrafi tak strzelać. Subasa jest kontuzjowany. O kim mówicie? Subasa ma się świetnie, musi tylko uważać. Sami musimy zwyciężyć. Mecz właśnie się zaczął. Ja to zrobię. Koty na Mankatsu skupią się na kryciu podziro. Mimo to podam do niego to moje zadanie. Wybicie piłki od bramki. Mecz znowu trwa. Tym razem atakują Nanka Rozgrywający Tsubasa dostaje piłkę. Uważaj na Tsubasę. Ładnie Subasa! Subasa rozpoczyna śmiały atak. Strzał Kojiro zachęcił go do walki. Kojiro, nie pozwolę się pokonać. sam ja obstawę i poda daje do Izały. Izałata kijki Sugi. Trójka napastników Nankatsu dobrze się sprawuje. Nie możemy obciążać Subasę. Wynik meczu nie powinien zależeć tylko od niego. Sami sobie poradzimy. Atak, który rozpoczął Subasa przebiega sprawnie. Hojiro, nie wracaj. Co takiego? Jesteś napastnikiem, nie musisz bronić. Sami ich powstrzymamy. Manka Tsu atakuje, lecz to chronie poddadzą dadzą się tak łatwo rany, Kisugi! Szczelimy za wszelką cenę! Nie uda ci się! To dopiero początek meczu, ale zawodnicy grają z wielkim zapałem i pasją. Mankatsu nie mogą strzelać, chociaż są przy piłce. Toho nie są w stanie zdobyć piłki. Ekscytujący mecz. Niech strzelają, nie przejmuj się. W tej odległości złapie piłkę. To strzelają. Nie lekceważ nas. Izała ustawia się na pozycji strzeleckiej. Jest wyjątkowo zawzięty. Izała, ja strzelę. I się nie lekceważ nankatsu. Znaki zawa strzela, to był tylko podstęp. Strzela i się Chcą przechytrzeć w ramkarza Wakashimazu. Dobrze pomyślane, udało im się. Mimo to Wakashimazu złapał piłkę. Ładnie Wakashimazu, świetnie. To fascynujący mecz. Toho zaatakują wykorzystując strzał grysa w wykonaniu Kojiro, który wróci na boisko. Na razie wynik meczu 0-0. Chodzi się wyrówno na walka. Wakaż i bramkę pozostawiam tobie. Teraz albo nigdy zdobędę pierwszy punkt z strzałem Tygrysa. Tutaj, chłopaki. Kryszczę mnie, Kodziro. Odbierz piłkę. Uwaga! Subasa kryje Takesiego. Środkowi walczą między sobą. Tak, ładna rozgrywka. Aby nie dopuścić do strzału Koziro, muszę przeszkodzić Takesiemu, który już rozgrywa z Ruszaj Subasa! Trzał Grysa nam nie grozi, dopóki Koziro nie zdobędzie piłki. Takeshi, podaj! Chce zmierzyć się z Subasem. Takeshi. Ignorując polecenie, Takeshi decyduje się na walkę z Subasą. Subasa, walcz! Izała przejmuje piłkę. Naszym środkowym jest nie tylko Subasa. Dobrze, Izała. Takeshi skupił się na filmowaniu Subasy i nie zauważył Izały. Drużyna, w której dominującą rolę stawienia Środkowy, obejmie prowadzenie. Nankatsu wygra mecz dzięki sile Środkowego. Zdobędę pierwszy punkt. Nankatsu grają dobry mecz. Pokazują na co i stać i wspaniałą trójkę napastników. Ruszajcie naprzód. Strzelcie im gola. I trzegi taki biegną samotnie po obu stronach wojska. Czy Idoła poda do któregoś z nich? Przy ich. To rozpoczynają szybkie krycie przeciwnika. Idoła, tutaj. Idoła wycofuje piłkę do kapina Trzubasy. Trzubasa przy piłce. Mimo, że Trzubasa jest daleko od bramki, może pokusić się o strzał. Dobrze, naprzód Subasa. Podkręcony strzał. Udało mu się, podkręcony strzał. Waka się ma zły, odwagi. Trzeba uważać. Piłka leci do bramki Toho. Kręcony strzał wasy wase, stawię mu czoła i złapię piłkę. Waka wyskakuje. Waka reaguje prawidłowo, lecz nie może złapać piłki. Świetnie, pierwszy punkt. Niestety, piłka pęka po raz drugi.

Jest strzał. Chyba ten jest lepszy niż się spodziewałem. i leci do przodu prosto i spada jak piorun. Kapitanie, zrób to jeszcze raz. Co takiego? Przygotuj mnie do obrony podkręconego strzału z Tsubasa. Ale mój strzał nie jest podkręcony. Tak, ale szybkości siła są takie same, albo nawet większe. Proszę cię. Rozumiem. Jeśli poradzę sobie ze strzałem po to dam radę także w Subasie. Jestem got tołukay? Coś podobnego, Co się stało wa Ka się Dwa kasimazu nie może jej złapać. Silny strzał. Nawet jeśli nie złapię, to poznam szybkość i siłę piłki. Naprawdę świetny strzał. obronie. Wiem już na czym to polega. Pierwsze 5 minut meczu mamy już za sobą. Ani Kojiro, ani Tsubasa nie strzelili bramki. Myśleliśmy, że wygramy dzięki strzałom Kojiro, ale Tsubasa też może wykorzystać swój podkręcony strzał. Tak. I nawet Wakashima Zugo nie złaty. Nie marcie się. Wiem już, o co chodzi w tym strzale. Obronię go. A Kashimazu obroni podkręcany strzał Tsubasy. Grajcie jak zwykle, walczcie! Tak, si. Tak! Wszystko zależy od tego, jak będziemy kontrolować środkowego oraz od strzału Tygrysa. Za wszelką cenę musimy podawać piłkę do kapitana. Jasne. A Mazu się zmienił. Teraz to on kieruje wszystkimi. Kiedy mnie nie było, ty dowodziłeś drużyną. Co się tyczy innych, to powstrzymali mnie przed pójściem do obrony. Tak rzucił wyzwanie Tsubasie. Obaj wydorośleli, walcząc ze mnie. Gra rozpoczyna drużyna Kochowy wybiciem piłki spod bramki. Trener Kazume mówi, że ponoszę odpowiedzialność za opuszczenie drużyny bez słowa. Robiło to na mnie duże wrażenie. Muszę walczyć odpowiedzialnie i wykazać się ze względu na tych, którzy dawali sobie dzielnie radę beze mnie. Zaczyna Ewa Kodziro biegnie na środek boiska. Co? Co to znaczy? To ja zdobędę pierwszy punkt. Kapitanie! Uwaga, podaje podaję piłkę do Kodziro. Czy Kodziro będzie rozgrywającym? Rigo! Będziesz mnie krył? To twoja bramka będzie słabo broniona. Nie da się oszukać, on może wykonać swój strzał nawet ze środka boiska. Wracajcie, będziemy kryć Kodziro, gdy tylko się zbliży. Dobra. Teraz was załatwimy. Zobaczymy. Kodziro podaje. Nikogo tam nie ma. Właśnie przybiegł Takeshi, Nowe zagranie toho. Toho zmiażdżą waszego środkowego. Kojiro gra fantastycznie jako środkowy. Ze względu na jego tygrysie strzał kryją Kojiro nawet na środku boiska. Znaczy to, że nie są wolni. Toho atakuje. Niewielu zawodników przed bramką Tsubasa. Wracajcie! Czy Takeshi strzeli? Kryje go Tsubasa. Świetnie Tsubasa. W jaki sposób Takeshi będzie walczył z Tsubasą? Nie zmarnuje tego podania. Podanie, zbliża się Sorimachi. Dobrze, absurd Sorimachi. To jest jedynym napastnikiem. Sorimachi strzela, czy zdobędzie pierwszy punkt. Morizaki broni bramki. Dobra robota, Morizaki. Kakasuki wybija piłkę. Kodziro i Zawa ruszają do niej. Kto będzie pierwszy? Ankatsu pilnują środkowego. Nie dasz rady. Kodziro się podda. Co takiego? Kojkę z ślizgiem podaje na prawe skrzydło. Kodziro biegnie. Takie czyli serymaci sam przed bramką. Kojiro! Kapitanie! Żeby wykonać strzał tygrysa, muszę choć trochę widzieć bramkę. Jednak nie, nie centruje, wykonuje swój ulubiony strzał tygrysa. Wszyscy stoją jak zamurowani. Gol! Toho, zdobyli pierwszą bramkę. Świetnie, udało się. Chodzi o zdobywcą pierwszej bramki. Donald ten cały musisz pochylić się nad piłką i machnąć nogą mocno, ale tak, aby piłka nie poszybowała w górę. Możesz tak strzelać dzięki silnym nogom, które trenowałeś na Okinawie. Czał tygrysa pasuje do ciebie ta nazwa. Dobra robota, kapitanie! Świetnie! To grali wspaniale, a wśród nich także kodziro, który niespodziewanie zajął pozycję środkowego. momento in cui si sentiva il padrone del gas.